Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Anna Maj, jestem rzecznikiem prasowym nowej Partii Korbin. E, Zapraszam Państwa na, konfer na konferencję prasową dotyczącej konieczności uregulowania sytuacji e, partii Konfederacja. E, sprawę przedstawi Państwu prezes Janusz Korwin-Mikke. Zapraszam. Proszę Państwa, sytuacja prawna jest Mianowicie... Władze partii Konfederacja, nawet jestem formalnie członkiem, i nawet, i, nawet, i nawet nasz wiceprezes jest członkiem rady liderów partii Konfederacja, Władze tej partii z tajemniczych powodów nie zwołały na czas konwentu, który zgodnie z statutem ma się odbyć najpóźniej raz na pięć lat. Więc pięć lat minęło od 25 i od 20. Szóstego, władze partii są nielegalne. W tej chwili teoretycznie skarbnik partii Konfederacji, jeżeli podejmie 5 złotych z banku, to może pójść siedzieć za to, który jest nieuprawniony przezją się do sądu, żeby po prostu sąd mianował kuratora, który po prostu zwoła kongres, władze już nie mogą zwołać kongresu, bo są nielegalne. W związku z tym sąd musi to uregulować. Mianuje kuratora, kurator zwoła. Kongres i wszystko jeszcze się ruszy normalnie. W czasie do Kongresu kurator może również wypłacać niezbędne rzeczy, prawda, skąd naparty. Tylko tyle. Z tak, takim wnioskiem się wróciłem do sądu. Ciekawym teraz na odpowiedź, odpowiedź sądu. Ja może poproszę o, o wyjaśnienie sytuacji kolegi Party prezesa partii działając Szanowni Państwo, jeśli chodzi o tę sytuację prawną, to w zasadzie to jest jasne, to wynika wprost ze Statutu Konfederacji. Tam, paragraf 21 Statutu Konfederacji, mówi, Kongres zwołuje Rada Liderów co najmniej raz na 5 lat. Zwołując Kongres, Rada wyznacza przewodniczącego Kongresu, którego zadaniem jest organizacja prowadzenia. Raz na 5 lat. To o tym wprost mówi Statut Konfederacji, ten statut, który miałem z. Ze strony rejestru partii politycznych prowadzonych przez, prowadzonych przez sąd. To jest oficjalny dokument tej, tejże właśnie, tejże właśnie partii. Tak jak pan prezes powiedział, to się nie stało. Ten termin minął 25 lipca i tych władz po prostu nie ma. I rzeczywiście, gdy dzisiaj jakiekolwiek doniesienia medialne o tym, co Konfederacja postanowiła, kto będzie kandydatem. Konfederacji dla Prezydenta, bo wczoraj były jakieś takie newsy medialne. To są rzeczy, które po prostu robią, że każdy z nas mógłby to powiedzieć, prawda, że Konfederacja postanowiła, że na Prezydenta będzie, nie wiem, Aleksander Kośniewski, prawda, czy Leszek Miller. Eee, oczywiście absurdem, ale takim samym absurdem jest, gdy tego typu wypowiadają e, wypowiadają dzisiaj panowie Bosak czy Mencen. To po prostu Konfederacja dzisiaj władz nie ma. Ten chaos, który jest dzisiaj w Konfederacji e, sprawia, że rzeczywiście tak naprawdę środowiska ideowe i prawicy dzisiaj są w jakimś wielkim zawieszeniu. Ideowi ludzie ze środowisk wolnościowych utworzyli panie korwin co do której no Część członków krajów Korbin jest członkami Konfederacji, jak chociażby pan yy, prezes Janusz Korwin-Mikke Natomiast nie ma yy, w tym głównym środowisku, jeśli chodzi o głównym, jeśli chodzi o -i mediach, tak? Ponieważ jak oglądamy dzisiaj yy, media, no to niestety to właśnie Konfederacja jest traktowana jako yy, to najbardziej rozpoznawalne skrzydło, yy, skrzydło. Yy, Prawicy. Tam dzisiaj nie ma legalnych władz. Tę sytuację należy i e, trzeba uporządkować. E, bez tego rzeczywiście bez tego, trudno mówić o jakimkolwiek realnym, czy skutecznym, czy zrównoważonym działaniu. W tej sprawie, jest jeszcze jeden wniosek, który złożyła pani Torkowska. Pani Torkowska. Tak jest. Szanowni Państwo, również mecenas minister adwokat Tomasz Kwiatkowski jest również wioskodawcą. Ja chciałbym zwrócić uwagę na paragraf szósty, punkt pierwszy. Celem, szczeg celem szczególnym, istotnie przewidzianym w statucie jest odbudowa podstawowych wartości naszej kultury i cywilizacji Łacińskiej oraz chrześcijańskich fundamentów moralnych społeczeństwa. Mianowicie, Szanowni Państwo, to jest Kongres yy, przepraszam, Statut Konfederacji. Władze nie zwołały kongresu na czas. Wobec tego postanowiły, że zrobią z tym tak. podepali podep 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 i wytarni Tak jest. Yy skazujemy do sądu, apelujemy w zasadzie tak, składamy wniosek, że sąd powołał kuratora, który ustali obecnie co dalej z tym, to, z tą sprawą zrobić I, i, i mamy nadzieję, że zwoła kongres Mam nadzieję, że sąd nie rozwiąże partii, bo wyobraźcie sobie Szanowni Państwo taką sytuację w samym środku kampanii Wyborczej na Prezydenta, o której wspominał jeden z liderów Konfederacji Szanowni Państwo, jest to bardzo niebezpieczna sytuacja. Y jesteśmy tutaj reprezentantami z różnych środowisk, które wspierają prawicę, szeroko pojętą. I nie życzymy sobie czegoś takiego, żeby lider Konfederacja, jednocześnie pełniący ważną funkcję, urzędnik państwowy, deptą porozumienia wewnętrzne partii. Jaki dodaje y przykład, jaki prezydentem może być, jaką osobą, która będzie wypełniać pe y prze przepisy, prawda? Prawdopodobnie nie będzie. dlatego jeżeli wobec własnych członków w ten sposób zachowują się władze Konfederacji, jak się będą zachowywać wobec obywateli, prawda? Bo wobec nich mają mniejsze zobowiązania niż wobec obywateli i własnych członków. Chciałbym też zwrócić uwagę, przepraszam, że wszedłem Piotrowi słowo, Roberta Miała Partia Kormów, prezes Fundacji Kisiela, że... Prezes Kormin nie, nie robi donosów, nie donosi do nich, nie robi im krzywdy, wręcz przeciwnie, chroni ich przed fatalnymi konsekwencjami ich własnego czynu. To z troski robi. Proszę wziąć pod uwagę, że prezes został bardzo niesłusznie oskarżony o słaby wynik konfederacji. Został. Wyrzucony z własnego domu, zamknięty w piwnicy, ubezwłasnowolniony, ledwo wyszedł oknem, założył własną kolejną partię korwin, żeby jakaś ideowa prawica w Polsce była, ale nie przeszkadza za bardzo, wręcz pomaga. Więc chciałem Państwu podkreślić, to nie jest donos, to jest, bo jeżeli my to wiemy, to inne partie i służby też to wiedzą, więc chcemy tylko jedynie chronić polską prawicę. Przepraszam, chciałbym ci się. Nie, Ja tylko podkreślę, że prezes 11 lipca, dwa tygodnie przed statutowym e, obowiązkiem zwołania kongresu, informował partię, że ta ma jeszcze dwa tygodnie na zwołanie kongresu. Władze partii postanowiły dbać w przekonaniu, że kadencja się automatycznie przedłuży. Zwróćcie, szanowni państwo, uwagę na to, że każda partia systemowa pokazuje, kiedy organizuje kongres, jak jest wybierany, kto wybórcy. Dlaczego konfederacja od tego czy jakieś pytania Co? Ale to jest zasięgnięte do leksyńskiej konferencji prasowej. Konfederacja jednocześnie powie, że na ile zapisane jest konferencja? Paragraf trzeci ust. siódmy, który wskazuje, że władze konfederacji sprawują ją wyboru czasu wyborów następnych ważnych. Ale to jest wszystko przy założeniu, że konferencje się odbywają zgodnie z prawem. Bo gdyby przyjąć takie, takie rozumowanie, to władze paki mogłyby być do końca świata. Rządzić, to jest absolutnie sprzeczne z ustawą o partiach politycznych, prawda? Więc to rozumowanie, rozumowanie i Nie rozumiem jakiejkolwiek prawników, kto do, doradzi, się, takie, takie coś. Czy mogę, bo ja mam tutaj streszczone właśnie paragraf trzeci, ust, ust, ustęp siódmy statutu. Przy rozstrzyganiu kwestii obejścia prawa przez tymczasowe władze partii nie ma znaczenia treść powołanego paragrafu po upływie kadencji do czasu wyłonienia nowego składu organów dotychczasowych członkowie dalej pełnią swoje obowiązki gdyż poprzednie zdanie przepisu stanowi, że kadencja organów liczy się od dnia wyboru a to zupełnie co innego niż powołanie ich na podstawie przepisu dotychczasowego zawartego przed robić końcowym tak? Jeżeli z ust kolegiem Bosaka, że kandydatem na federacji ma być kolega Mencen, no to kolega Braun, ja i inni głowa konfederacji otwierają usta z Ponieważ kolega Bosak i kolega Mencen byli upoważnieni przez Radę Liderów do wyboru, który był w październiku, byli upoważnieni do podjęcia decyzji w ramach konfederacji. I skończyło w październiku. W tej chwili to, co pan Bosak to oświadczył, nie ma oczywiście żadnego znaczenia, nikogo nie wiąże. Tym bardziej, że w już nie ma, ale nawet bo jest, bo jest, bo tym bardziej powinna to być Rada Liderów, a nie, a nie kolega Bosak, jedna osoba. Także sytuacja jest zdumiewająca yy, i nie wiem, o co mi yy, nie wiem, nie wiem, co na ten temat Iwińczuk powie Rady Liderów, prawda? myślę, że Rada Liderów się nie może zebrać, bo już ja mam, więc miejmy nadzieję, że są jak najszybciej, jak najszybciej wyda postanowienie w tej sprawie i po prostu zwoła kongres, no to jest w ciągu 6 tygodni, bądź konwent odbyć, akurat się wakacje, Będzie się kongres, bo się nie że władze partii nieobecne boją się, że przegrają na konwencie, bo to co no, to jest odejście od zasad pralnicowych, to jest, mówicie tak, miałki, czy dawać sukcesy na komentarze, a Zobaczymy, co powiedzą krótkowie. Konfederacja jako Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy bardzo Państwu w takim razie. Do widzenia. Do zdjęcia jeszcze. Dobry pomysł. Do widzenia. Do widzenia. Do